I wyciąga kierowcę z autobusu i dochodzi do bójki. Że ten pan staje się coraz bardziej agresywny, że nie możemy mu teraz odpuścić. Czyli to oznacza, że już wcześniej dochodziło do takich sytuacji. Powinny być wyciągnięte konsekwencje. I teraz bardzo ważne, no stresor, który jest zdenerwowany, raczej nie patrzy w ten sposób, że ma do czynienia z funkcjonariuszem publicznym, bardziej patrzy na to, żeby komuś zrobić krzywdę i raczej nie patrzy na konsekwencje swojego czynu. Nie mamy żadnych guzików antynapadowych, które by przyspieszały reakcję służb. Oczywiście za takie nadużywanie guzików powinny być surowe kary, aczkolwiek w sytuacjach zagrożenia uzasadnionych powinno być ostre reagowanie na takie sytuacje. Wdrażać pewne procedury, które zapewnią bezpieczeństwo. Tych procedur w komunikacjach miejskich, w autobusach nie ma. Nie ma przepisów, które by pozwalały na szkolenie takich osób, nie ma programu, które by pozwalały na szkolenia, nie ma ludzi, którzy by szkolili, nie ma wykwalifikowanych osób, które by mogły to robić. Jestem zdania, żeby też się przygotowywać na takie sytuacje, żeby się szkolić. Z tego względu, że status funkcjonariusza publicznego nie uratuje nam życia, moi drodzy kierowcy. Właśnie, jeżeli ktoś chce sobie pospać w autobusie, to kierowca, zwracając uwagę, mu przeszkadza, bo przecież wszystko wolno w naszym kraju. Nie ma zasad, a jak są, to te zasady są złe. Te zasady są złe. Musimy nauczyć się nie tylko jako obcokrajowcy, ale też jako rodacy przestrzegać zasad, komunikować in, innych siebie, edukować siebie i innych.